Dobra, chodźmy, chodźmy.
Gdzie jesteście teraz?
Gdzie mamy iść?
Ej, co za Janusz tutaj, tu bez broni?
Gdzie masz jakiegoś Janusza?
Kto? Gdzie?
Naprawdę nie masz co robić z nabojami, tylko strzelać w ziemię?
Ja mam ich w pizdę.
Tak? A ja mam tylko 25. No co za...
No gdzie ta sprawiedliwość, nie?
No nie?
Gdzie teraz jesteście?
Jak to gdzie? Jak to gdzie? W moim magazynku, kurwa.
<laughs> Demokracja. No, ja dobiegam do Zielonogórska.
Demokracja się zaczyna, kiedy kończą się kulki w magazynku.
Tak.
Ej, chłopaki, to biega na dworzu? Czy to zombie było? Dobra. Ej, mogę skoczyć do kibla?
Nie. Top, teraz węgorz.
Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Ma maskę Paydaya taką jak my. O, z haczetem biegnie, dobra.
Widzę go, widzę go, chodźcie za nim. Powoli, tutaj przy krzakach. Dalej biegnie. On nie ma broni chyba z jakiejś długiej.
Ma, Mosina ma na plecach. A biega z hachetem teraz.
Co on odpierdala ten typek?
Jakiś kurwa Janusz.
No. A bo animacja jest taka, że trzyma niby haczeta, trzyma coś innego, nie wiem.
Tak jak z kompasem na przykład. Ale już jesteśmy za takiej... Nawet nie rozgląda się.
No.
Jakiś kurwa Janusz. I dawajcie teraz dzida do tego drzewka tutaj. Przebiega przez nie. No tak Majewa trochę w prawo. Sz, sz, sz. O, dobra.
Oje.
Gdzie on jest? A, tutaj.
No właśnie, zgubiłem go.
Jest idealnie przed nami, jest idealnie przed nami Majewa. Stoi, stoi.
O!
Co on się w nas patrzy?
Oj, kurwa.
Nie, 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 nie.
Nie?
Zaczął biec szybciej, czy mi się wydaje?
Nie, wydaje ci się.
Zajebiście, kurwa.
Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
O, o. Zmienia broń?
Tak, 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 tak.
Położył się.
Położył się.
No coś zmienia.
Moja, jeżeli masz strzał, to strzelaj.
Bo to już... Odwraca się, odwraca się!
Kompas ogarnia. Strzelam. Kurde, ruszył się. Fuck. Za bardzo mi się celownik trzęsie. Dobra, musimy trochę jeszcze podbiec.
To biegnie?
Stań sobie.
On biegnie?
Tak, biegnie.
Tak, tak, tak.
Chyba że się ustawię centralnie za jego plecami i...
Stań sobie. No stań sobie spokojnie i wal. Bo zanim go stracimy ze wzroku. Ile można biec? Zaraz kurwa ktoś nas wyprzedzi albo my dostaniemy w plecy.
No bo po tym polu to kurwa wiesz.
Dobra, dobiegnę do tych krzaków przede mną i postaram się go ustrzelić. Wy też w sumie macie taką odległość, że zemki powinniście go zdjąć.
No tak, ale... Ja mogę podejść jeszcze trochę do niego. W sumie ja najbliżej niego jestem. A nie, ty Majewa.
Kurde, zbyt bardzo mi się celownik trzęsie. Dobra.
Dobra.
Strzelam.
Albo... Dobra, dostał.
Dostał. Leży. Nie żyje.
Może żyje, więc... Moja jak tam podejdziemy, od razu zajmuj te krzaki po lewej stronie.
Mhm.
Bo się położę przy nim.
A, trup. Zniknął?
<laughs> A,
Ej, on...
Nie, ciało jest, ciało jest.
pierdolę taki interes, kurwa.
A nie, czekaj. Nie, zniknął.
Zniknął.
No co za frajer!
Kurwa!
Au.
O mój Boże.
Idziemy na military base'a? Jest po lewej.
No zobaczmy, czy coś tam jest.
Co za